Pasiak srebrzysty. I tak w srebrniaku perłowym trzy miejsce, pierwsze miejsca nagradzane są pucharami, ponieważ było dużo dobrych gołębi, więc w srebrniaku od czwartego do dziesiątego będą wyróżnione, ale to tylko po prostu odczytam wyróżnienie, bo to były gołębie naprawdę dobre, które no, warto, warto by podkreślić, że, że są naprawdę dobre ptaki. I tak, jeżeli chodzi o srebrniaka, pierwsze miejsce Stolarski Andrzej. Drugie miejsce Kiełek Zbigniew. Trzecie miejsce w Srebrniaku Bilski Bolesław. I teraz dalej przeczytam dalej miejsce. Czwarte miejsce w rasie Srebrniak kolega Luberski Stanisław. Sebastian, przepraszam. Luberski Sebastian. Coś słabego. Piąte miejsce Berliński Waldemar. Szóste miejsce Orlik Piotr. Siódme Dzikman Ryszard siódme. Ósme miejsce Henryk. Dziewiąte i dziesiąte Krawczyk Paweł. To przeczytałem od pierwszego do piątego miejsca Srebrniaka. Teraz jest perłowy od pierwszego do piątego. Trzy pierwsze miejsca są nagradzane. Pierwsze miejsce Grabowski Andrzej. Mirek, nie mieszaj mi, bo ja... To nie wyjmij, nie wyjmij. Jest. Drugie miejsce perłowy Krawczak Tomasz. Krawczak Tomasz, drugie miejsce w perłowym. Trzecie miejsce perłowy a kolega Iwan Mariusz. W następnych razach, ponieważ gołębi było mniej, wyróżniliśmy tylko po, daliśmy tylko pierwsze miejsca, ale na przykład jeszcze w Białoogonie wyróżniliśmy jednego gołębia, bo, bo był dobry. I tak, Sroka Łowicka, Fejgiś Mieczysław zwyciężył.
W rasie Białoogon pierwsze miejsce Płócienniczak Damian. I wyróżniony w białym ogonie jest gołąb Mariusza Iwana. Bardzo gołąb. Srebrzysty, szaroloty, Krawczyk Paweł, Kraków chyba, jeśli sobie dobrze przypominam. I pasiak srebrzysty, Wiaderek Krzysztof. I w ten sposób rozdaliśmy wszystkie nagrody. Jak sami Państwo widzieliście, gołębi było dużo. Myślę, że pokaz był udany. Wreszcie po tylu miesiącach niespotykania się mogliśmy sobie porozmawiać, mogliśmy wymienić doświadczenia. Myślę, że niebawem spróbujemy jeszcze zorganizować, jeżeli warunki pozwolą i sytuacja w kraju, spróbujemy jeszcze zorganizować jeden pokaz łącznie z Radomskim Związkiem, ten, który robimy zawsze tam na koniec sierpnia, ale to będzie, będziemy wszystkich zawiadamiać, bo zobaczymy, jaka będzie sytuacja w kraju, czy będziemy mogli, czy nic nam nie będzie stało na przeszkodzie. Zaznaczam jeszcze, że we wrześniu musimy zrobić zebranie sprawozdawcze wyborcze, także już teraz zapraszam, ale będą wszyscy powiadomieni na es em es-a.